Siemaneczko, witam Was tym razem w czwartym dniu naszego maratonu. No postanowiłem, że jak już dawno nie było odcinków, to jednak wypuszczę kolejny odcinek. I no ten odcinek jest szczególny z tego względu, że to jest pierwszy prawdziwie improwizowany odcinek, tak jak wyjdzie za pierwszym razem, takiego go wstawiam, wobec czego nie będzie on chyba zbyt profesjonalny. Mogę Wam już pokazać kartę. Następną kartą mojej talii jest czwóreczka serce. I jeżeli to mamy za sobą, to chciałbym jeszcze tylko przypomnieć, że możecie zadawać pytania pod Q&A, no bo wiadomo, został filmik przeniesiony na nowy kanał, no to komentarze się usunęły. I możecie przy okazji jeszcze pisać jakieś miejsca, do których mogę się udać w serii w terenie, czy w ogóle jeśli macie jakiś pomysł na odcinek, to możecie się do mnie odezwać i coś proponować. No dobra, no to w takim razie, jeśli już wszystko jest jasne, to co? Jak ktoś zgadł, to gratuluję, to zrobię tam odcinek, żeby mu pogratulować, a jak nie, to próbujcie dalej i widzimy się w następnym odcinku.